Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki. Kochani, zaglądamy w energię października 2022 roku, ale na wstępie mówię, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Co chcę jeszcze tutaj Państwu powiedzieć? Pamiętajmy, że 25 września mieliśmy nów księżyca w wadze, a jednocześnie zmieniły nam się tutaj te lata numerologiczne. Weszliśmy w siódemkę, 2023, wyszliśmy z szóstki, no ale oczywiście każdy z nas będzie w tym innym roku osobistym. Ten nów księżyca, co on tutaj ze sobą niesie? Kochani, tutaj należy zadbać o dobry kontakt z innymi, wykazać się tym partnerstwem, negocjować, renegocjować to, co nie wyszło. Możemy teraz właśnie to przeanalizować, rozłożyć na czynniki pierwsze i ponownie z czymś ruszyć, ponieważ ta energia będzie sprzyjająca. 10 października będzie pełnia księżyca w byku. Tak, w byku, bo we wcześniejszym nagraniu chyba tam pomyliłam, powiedziałam, że będzie w baranie. Będzie w byku pełnia, także mamy tutaj możliwość też, ale też, kochani, zwiększenia swojego potencjału, wykorzystania, ale też tutaj trzeba przy tym wszystkim jak gdyby zadbać o siebie, ponieważ Słońce jest w znaku wagi. Waga jest też również znakiem wytwornym, pełnym piękna, ale tutaj trzeba też i odzyskać swoją tożsamość, żeby się nie uzależniać od kogoś, to znaczy, czy na przykład zbytnio nie polegasz na kimś innym dla swojego własnego dobra. Kochani, ta siódemka, która ogólnie dla nas wszystkich jest to czas zagłębiania się w siebie i skupienia na świecie zewnętrznym. To jest podobnie jak rok drugi, jest to czas, gdy nasza wrażliwość zostaje wystawiona na próbę, czyli tutaj trzeba się przygotować na wydarzenia, które będzie bardzo tutaj, będziemy bardzo przeżywać i analizować. Tu należy zadbać o spokój swojego umysłu, inwestować w intelekt, dążąc do bogactwa duchowego, natomiast nie finansowego, bo siódemka taka taka jest. Tutaj mogą być cięcia, tutaj mogą być rozstania, tutaj no, wszelakiego rodzaju odejścia. Jest to raczej, ta siódemka jest rokiem samotności i oddzielenia, prawda? To jest tutaj przede wszystkim stawiać na siebie, no i wydaje mi się robić też porządki. Ale tak jak mówię, no, to jest tendencja tego roku, ale każdy będzie oczywiście w innej energii. To czytanie, które będę tutaj wykonywać tymi kartami TV Series, ja wykonywałam czytanie roczne na początku stycznia i tutaj odeślę Państwa do tego mojego nagrania, abyście sobie mogli zweryfikować, czy coś się już wydarzyło po wysłuchaniu oczywiście tego nagrania, czy to rezonuje, czy to po prostu ma sens, bo tak jak mówię, może akurat nie jest to kompatybilne, może tutaj ta energia nie współgra, może akurat no nie na moim kanale, ale jeżeli coś tam zarezonowało, to będzie mi też miło, jeżeli Państwo coś napiszecie pod tym filmem, że coś się sprawdziło. Dopytamy sobie też tutaj kartami karty pieniądze, prawo przyciągania, jak pracować z energią pieniądza, jak się nastawić, prawda? Tutaj telefon do przyjaciela, karty anielskie, słowo mocy, wsparcie, takie jak tutaj afirmować sobie poprzez słowa. No i jeszcze kartą czasu. Jedną kartę czasu dla Państwa tutaj wyciągnę i zobaczymy, co Wszechświat będzie chciał odpowiedzieć. To, co na górze, to i na dole, czyli takie odbicie lustrzane, być może przedział czasowy tutaj, czy dzień, czy godzina, czy panowanie danego znaku na niebie, prawda? Ten przedział czasowy może być dla Państwa tutaj ważnym, ale to po kolei. Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnego wodnika na czas października 2022. Ja oczywiście to nagranie, tak jak mówiłam, to podepnę, tutaj będzie pod tym filmikiem podpięty link z tego rocznego czytania dla Państwa. Zobaczmy, jakie tutaj karty, za pośrednictwem dwóch kart, zobaczymy, jakie tutaj tło czytania będzie. Co tutaj, w jakiej energii, co tutaj tarot chce Wam przekazać wodnikom na czas października 2022 roku.
Zobaczmy. Zobaczmy zatem, co tutaj niesie. Poproszę o dwie karty dla wodników. Kochani, karta dwa arkana wielkie, czyli bardzo silna, bardzo mocna energia. Powiedziałabym, że zodiakalne, co po niektóre, bo nie wszyscy, pamiętajmy, bo każdy z nas oczywiście tutaj może być w tej innej energii. Będziecie pokonywać swoje lęki, będziecie tutaj chcieli spojrzeć, właśnie karta księżyca, przypływy, odpływy, fantazja, iluzja, marzenia, ale dużo lęków, dużo emocji w tym wszystkim związanych, wydaje mi się, z waszą stabilizacją, ze wszystkimi tymi fundamentami, które powinny być stabilne w waszym życiu w tym czasie. Tu już macie plany dalekosiężne, tło czytania trójka buław. Tutaj już chcecie wyjść z czymś do przodu, ruszyć gdzieś, czy jakaś podróż zagraniczna, kontrahenci tutaj. Tu macie już plany. Ale ten księżyc, on jeszcze jak gdyby ściąga was na takie miejsca, na manowce, powiedziałabym, poprzez wasze lęki. Tu musicie pokonać to coś, co mąci wasz spokój, powiedziałabym. Tu, ponieważ jest to arkan wielki, karta księżyca i karta cesarza, to tutaj jednak możecie w tym czasie nie mieć wpływu, bo to idzie z zewnątrz, to jest trudno do pokonania, bo tak jak arkana małe, to tu jeszcze możemy sobie dać radę w tym życiu codziennym, a to już idzie jak gdyby z góry, jest zaplanowane te wszystkie wpływy. Ale będziecie może jeszcze gdzieś, powiedziałabym, błądzić po omacku. Może jakieś sprawy urzędowe, jakieś tajemnice, jakieś błędy w działaniu, które będą wymagały no, takiej silnej ręki do ogarnięcia w tym wszystkim, żeby no, nie popadać w lęki, w depresję. Pod spodem karta dziewiątki mieczy, kłopoty, oderwanie od rzeczywistości poprzez ten księżyc, jakieś iluzje, ale jakieś wybory. Może sami sobie będziecie projektować Coś w głowie przeżywać, prawda? I dlatego nie będziecie mieli możliwości pójścia naprzód, bo będziecie się bać. Zwykły strach, powiedziałabym, że będzie Was paraliżował, ale to jest taka projekcja własnego umysłu w tej siódemce kielichów, prawda? Czyli tak jakbyście oglądali swoje życie, patrząc na film, siedząc w kinie. Karta kochanków, czyli wybory, walka, konkurencja. Tu mogą być i też kontakty zagraniczne. Być może chcecie zakończyć jakiś proces w tym czasie, coś, co się dzieje, prawda? Nie wiem, może tu też chodzi o związki, o relacje, o partnerstwo, ale powiedziałabym, że tutaj stawiacie bardzo na swoją stabilizację, tutaj na to, aby coś było zbudowane naprawdę na solidnych fundamentach. Dacie radę, kolejny arkan wielki, karta siły, pokonacie tutaj zdecydowanie ten lęk, ten strach. Nie wiem, tak mi się wydaje, że może ktoś z zagranicy, ktoś, kto nie jest tu na miejscu przy Was, jakieś kontakty zagraniczne mogą mieć na Was wpływ. Ktoś podejdzie emocjonalnie tutaj, bardzo emocjonalnie do Waszych działań, do Waszych tutaj spraw związanych, czy właśnie na polu zawodowym. Ktoś może wyjść z jakąś propozycją poukładania tego wszystkiego, prawda? Ale tutaj trzeba będzie zdobyć więcej informacji na jakieś tematy, nie działać nerwowo, ale też nie dać się tutaj wciągnąć w jakieś plotki, w jakieś nerwowe sytuacje. Tutaj trzeba będzie naprawdę spojrzeć tak obiektywnie i umieć uczestniczyć w tej rozmowie, ale będziecie też obserwować, będziecie śledzić, może też mogą być kontakty zagraniczne, jeżeli chodzi o partnerstwo, o związki, że właśnie tutaj na odległość jeden partner jest za granicą, być może wy jesteście tu na miejscu, a właśnie ta druga osoba jest i piszecie przez internet, wymieniacie tutaj, tu mówicie o uczuciach, o emocjach, może jest jakiś nowy związek, prawda? Ale tak jakby coś zawisło, coś tutaj Trzeba będzie przemyśleć, przeanalizować i odnoszę takie wrażenie, że właśnie sprawy związane z finansami zdecydowanie, zdecydowanie <coughs> być może jeszcze nie będziecie świętować, nie będzie ukończenia planów w tym czasie, ale trójka kielichów pokazuje, że będziecie brać tutaj udział w jakiejś uroczystości, będziecie na jakiejś imprezie, będzie jakieś świętowanie i być może ktoś, tam poznacie kogoś, ktoś, kto wyjdzie z jakąś propozycją współpracy, takiej dłuższej współpracy. Tutaj jak gdyby ktoś spojrzy zupełnie z innej perspektywy na pewne tutaj wasze sprawy, jak nie popełniać błędów w działaniu, prawda? I tutaj pod spodem jeszcze, kochani, as buław, czyli bardzo dobra karta, aby być niezależnym, żeby jak najwięcej zgromadzić tych środków finansowych, żeby poczuć to bezpieczeństwo, prawda? Tu być może dla kogoś szykuje się jakaś podróż zagraniczna, dosłownie, albo tutaj może być też i nauka, doszkalanie się, zdobywanie wiedzy, ale uważajcie na toksycznych ludzi, uważajcie na błędy w działaniu, ponieważ jest no tutaj blisko karta diabła, aby nie być na uwięzi kogoś. Uważajcie może przy podróży, żeby gdzieś, gdzie będziecie się wybierać w jakąś podróż, żeby ktoś w jakiś podstępny sposób nie wykorzystał tutaj braku waszej wiedzy. To tu już macie pogląd na tą energię, co tutaj tarot chce, zasugeruje. Tu jest podróż, tam jest podróż, szkolenie, tutaj może zdobywanie wiedzy, ale to są urzędy, to są struktury, to jest też może tutaj, tak jak powiedziałam, albo uważać też na ukrytych wrogów. Karta Księżyca, to tak widzimy wszystko przez pryzmat Księżyca, prawda? Jesteśmy tacy jacyś oszołomieni i powiedziałabym, tu są różne przypływy, odpływy i ta rzeczywistość, te realia to nam się tak rozmywa. Tu trzeba przeanalizować konkretnie, konkrety. Tutaj będą liczyły się w tym czasie konkrety, aby nie popadać, żeby coś Was nie przerosło, bo będziecie musieli dokonać jakiegoś wyboru i tutaj będzie, no, powstanie pewien konflikt, bo jest piątka buław. Tutaj może uczestniczyć w tym też więcej osób, tak tutaj tarot pokazuje. Czy to może konkurencja, czy może współpraca. Tutaj może być walka też właśnie, aby utrzymać się, jeśli chodzi o Waszą sferę zawodową. Zobaczmy, jakie tutaj słowa mocy na czas października dla zodiakalnych wodników. Co tutaj dla Was? Słowa mocy. Czuję się dobrze, będąc sobą. Kocham i szanuję siebie. Czyli tutaj przede wszystkim zadbanie o siebie, kochani, żeby jednak zadbać o tą miłość do siebie, prawda? Czuję się dobrze, będąc sobą, kocham i szanuję siebie. Nie dać się wykorzystywać w pierwszej kolejności. Pamiętajmy, że jeżeli my ukochujemy siebie, my kochamy siebie, prawda? No to wtedy jesteśmy, zupełnie inaczej nam się żyje, zupełnie zmieniamy tą energię. Zaczynamy przede wszystkim od nas, wtedy przychodzi do nas dobro. To jest właśnie prawo przyciągania. Czuję się dobrze, będąc sobą, kocham i szanuję siebie. Szacunek do samego siebie. Ale zobaczmy tutaj karty pieniądze, to prawo przyciągania, jak tutaj pracować z energią pieniądza. To też jest ważne, kochani, bo to, o czym myślimy, czym boimy się o te pieniądze, to wtedy je zamartwiamy, jesteśmy w stratach. To tutaj niestety, ale umacniamy straty. Tu trzeba myśleć pozytywnie. Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnych wodników. Chcę żyć w harmonii z tym, co uważam za dobre. Kochani, numer 24. 4 dodać 2, 6. Co by to miało tutaj dla Was znaczyć? To tutaj też można zwrócić na to uwagę i zobaczymy, co tu pisze. Chcę być najlepszy, jak tylko mogę być. Chcę postępować i żyć w taki sposób, by być w harmonii z moją koncepcją największej dobroci. Chcę trwać w fizycznej harmonii z moim ciałem oraz z tym, co uważam za najlepsze na mojej drodze życia. Jeśli poczynisz owe postanowienia i nie podejmiesz żadnych działań, zanim nie poczujesz się z tym komfortowo, możesz być pewien, że będziesz trwał w pełnej harmonii ze swoją koncepcją dobra. Czyli taki tutaj macie, kochani, przekaz.
Tutaj musicie zdecydowanie poczuć się sami z sobą dobrze, pozostając przy tym, prawda? I przede wszystkim szacunek dla samych siebie, harmonia, balans. Musicie tutaj złapać ten balans, bo ten księżyc, on może tutaj właśnie wpływać na Was, że macie tą psychikę zachwianą, a Wy macie być stabilni, Wy macie być ugruntowani. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj karty anielskie, telefon do przyjaciela. Pamiętajmy, że zawsze możemy anioły prosić o wsparcie, ale musimy tutaj dać im przyzwolenie. One czekają, stoją i one chcą nam pomagać, ale trzeba je poprosić i dać przyzwolenie. Jeżeli masz jakieś troski, jakieś problemy, zwróć się do aniołów, a one ci udzielą odpowiedzi i będą ci pomagać. Pozwól przeszłości odejść. Jarzmo przeszłości znużyło cię, ukochany. Nadszedł czas, by zdjąć je ze swych ramion. Zatrzymaj tylko miłość i to, czego się nauczyłeś, a całą resztę przeszłości zostaw za sobą. Nie chcesz jej ani nie potrzebujesz, a ona już minęła. Kochani, czas ruszyć naprzód. Rzeczywiście być może nie rozpamiętywać, pokonać te lęki, które w Was są, prawda, i zostawić. To, co się już wydarzyło, to już było, to nie ma żadnej racji bytu. Żyjemy tu i teraz, przyszłości też jeszcze nie wiemy, jaka będzie. Należy tutaj skupić się na tu i teraz. Ale zobaczmy jeszcze, jaka tutaj karta czasu, jak tutaj, co Wszechświat chce Wam powiedzieć, jakie tu będzie przesłanie dla zodiakalnych wodników na październik 2022 roku. Być może przedział czasu, może godzina, dzień miesiąca, czy też czas panowania danego znaku, prawda? Tu mogą być jakieś informacje, aby z czymś ruszyć. Tu zapewne Wszechświat da Wam jakąś odpowiedź. Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnych wodników. Kochani, karta bliźniąt, czas, przedział czasu lub ktoś ważny spod tego znaku, też tak może być. Czas 21 maj do 21 czerwca. I ja Wam, kochani, tutaj przeczytam, jak brzmi tłumaczenie.
Miesiąc bliźniąt. Szukaj wymiany. 3 tygodnie, 3 miesiące lub czas tutaj bliźniąt może być ważny. Symbol liczba 3. Pszczoły zbierają miód i zapylają kwiaty. Kolorowy i ruchliwy czas pełen nieoczekiwanych spotkań. Ogólnie czas bliźniąt, czyli od 21 maja do 21 czerwca, odgrywa ważną rolę dla pomocnej odpowiedzi na Twoje pytanie. Może już coś też się wcześniej wydarzyło, także tutaj odsyłam do tego czytania na cały rok dla Waszego znaku. Tutaj jeśli chodzi o pracę, to teraz szczególnie ważne, by się odpowiednio komunikować i jasno rozróżnić między faktami a opiniami. No właśnie, czyli żeby nie bać się, żeby tu nie popełniać tych błędów w działaniu. Tak jak powiedziałam, ten księżyc zupełnie, ale tutaj też kierować się intuicją, to też jest intuicja. Tutaj jest ta dwulicowość, prawda? Tu są ukryte osoby w tym księżycu. Jeśli chodzi o związek, rozmowa między dwojgiem ludzi tworzy coś nowego, coś trzeciego, mianowicie duchową przestrzeń i wzajemne zrozumienie, co jest czymś więcej niż te dwie osoby. Kreatywność. Poszukaj impulsów w środowisku lub poprzez kreatywnych znajomych. Ta trójka buław, ona też o tym mówi, wyjść do przodu, nie bać się przede wszystkim. Zacząć żyć w tej harmonii z tym wszystkim, co jednak Wam w duszy gra, a poprzez własne lęki umysłu rozprasza Was, rozkojarza Was, prawda? I zawsze stoicie przed ogromnym wyborem i jesteście w konflikcie. Kochani, czas ruszyć naprzód. Macie już tutaj odpowiedź, podpowiedź od tarota, czego unikać. Być może tutaj wykorzystacie to przesłanie. Ale tak jak mówię, jest to czytanie ogólne. Kochani, jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o komentarze, za które będę Wam wdzięczna, czy to rezonuje, czy już coś się wydarzyło, za łapki w górę tutaj też proszę i też dziękuję z góry. No i oczywiście o subskrypcję mojego kanału. Także dziękuję pięknie za poświęcony czas. To tyle i do kolejnego razu. Pozdrawiam serdecznie.